Szanowni Państwo, pracownicy, studenci, doktoranci i przyjaciele Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jako grono rektorskie Uniwersytetu chcieliśmy złożyć Państwu na nadchodzące święta Bożego Narodzenia i nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok najserdeczniejsze życzenia. Życzymy, aby te święta zostały spędzone przez Was w rodzinnej atmosferze, z uśmiechem, radością, spokojem.
Niech te święta będą niezapomniane. Zwolnijcie, spójrzcie na otaczającą nas rzeczywistość ze spokojem i dystansem. Poszukajcie w niej piękna i inspiracji.
Życzymy Państwu sukcesów, ale życzymy także, żebyście byli wyrozumiali dla siebie, swoich bliskich i współpracowników. Nie bójcie się porażek. Błędy i pomyłki świadczą tylko o tym, że próbujemy się rozwijać i zmieniać świat wokół siebie. Nie ma sukcesów bez porażek.
I wish all international students, doctoral students, and international scholars at the Jagiellonian University Merry Christmas and a Happy New Year. We are very proud that you are part of Jagiellonian University family, and we hope that for you as well as for us, the next year will be fruitful and full of successes.
Życzymy Państwu wytchnienia od codziennych trosk, od gonitwy każdego dnia. Życzymy czasu na te święta, bo przyda nam się taka chwila, żeby nad życiem się zatrzymać. Życzymy Państwu, żeby ten czas mogli Państwo poświęcić dla najbliższych, na rozmowy, na dyskusje, na chwile spędzone także z samymi sobą.
Okres świąt i zbliżającego się Nowego Roku to nie tylko czas składania sobie życzeń. To także czas podziękowań. Serdecznie Państwu dziękujemy. Dziękujemy pracownikom naukowym, dydaktycznym, administracji, wszystkim zatrudnionym w Uniwersytecie Jagiellońskim. Dziękujemy także całej społeczności studenckiej za to, że razem tworzymy uczelnię, która w moim głębokim przekonaniu jest najlepszym uniwersytetem w Polsce.
Niezależnie jak Państwo spędzicie te święta, czy kameralnie, czy w gronie najbliższych, spędźcie je przede wszystkim zdrowo. Niech towarzyszy Wam suto zastawiony stół, który zawsze łączy, a nigdy dzieli.
Nasze życzenia można chyba podsumować następująco. Nie zamykajcie oczu na potrzeby i problemy swoich bliskich i osób, które Was otaczają. Bądźcie bezinteresownie dobrzy, nie tylko w okresie świątecznym, ale również na co dzień, tak w ogóle.
Nieście pomoc wszystkim potrzebującym. Trzeba tak niewiele, żeby świat był lepszy.
Wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.